Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie kilka zadań tekstowych z podręcznika. Pierwsze, które zrobimy, to tak, strona dziewiętnasta, zadanie czwarte. Karol kupił napój, butelkę i dwa lizaki. Dał sprzedawcy pięć złotych. Ile reszty dostał? No to popatrzcie, tutaj mamy wszystkie dane na rysunku. Widzimy, że lizak kosztował sześćdziesiąt dziewięć groszy, bułka kosztowała osiemdziesiąt pięć groszy i napój kosztował dwa złote dwadzieścia siedem groszy. Czyli no takie ceny faktycznie, jak często są w sklepach, e, bardzo takie no nierówne, tak? E, można by to było policzyć w pamięci, ale chciałabym, żebyśmy poćwiczyli właśnie dodawanie e, i odejmowanie sposobem pisemnym. Wtedy jesteśmy pewni, że tego nie e, zrobimy źle, nie popełnimy żadnego błędu rachunkowego. No to teraz popatrzcie, kupił tak, jeden napój, jedną bułkę i dwa lizaki. No to tak, napój mamy dwa, dwadzieścia siedem. Jedną bułkę, czyli osiemdziesiąt pięć groszy. Przypominam Wam, podpisujemy równiutko, przecinek pod przecinkiem. To jest najważniejsza zasada. Tak jak tu piszę, tak w krateczkach. Jedności jakby pod jednościami, części dziesiąte pod częściami dziesiątymi, części setne pod częściami setnymi. Tu mamy bułkę i dwa lizaki. No i teraz tak, mogłabym dodać zero. Każdy lizak widzimy, że to jest zero sześćdziesiąt dziewięć, a mogę to zrobić sprytnie, ale mnożenia jeszcze nie robiliśmy, więc dodajmy, niech będzie w ten sposób zero sześćdziesiąt dziewięć i zero sześćdziesiąt dziewięć, tak? Widzimy, staramy się w ten sposób, żeby przecinek był pod przecinkiem. Wszystko możemy w jednym słupku, bo wiemy, że w dodawaniu tak wolno, tak? Uczyliśmy się tak, jakby były również liczby naturalne, czyli nie ułamki dziesiętne. Możemy dodać w słupku bardzo wiele y, <clears throat> liczb naraz, tak? Nie ma to znaczenia. No to proszę bardzo, dodajemy. E, tutaj popatrzcie, możemy tak, to jest osiemnaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści, zero, trzy dalej, tak? pięć, trzynaście, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, czyli pięć piszemy, dwa dalej. E, no i tutaj mamy dwa plus dwa to jest cztery, tak? Przecinek w wyniku musi być dokładnie w tym samym miejscu, w którym był w naszym e, dodawaniu. Czyli za te wszystkie e, rzeczy, kto tam był? Karol zapłacił cztery złote i pięćdziesiąt groszy. A ponieważ dał sprzedawcy pięć złotych, to ile reszty dostał? No to już jest prościutkie, to oczywiście policzymy w pamięci, ale napiszmy to. Od pięciu złotych odejmujemy cztery i cztery złote i pięćdziesiąt groszy, czyli dostał ile? pięćdziesiąt groszy reszty. Jak chcemy to zapisać w jednostkach w złotówkach, no to znaczy, że dostał pięćdziesiąt złotego. To jest reszta i to jest wynik naszego zadania. Kolejne zadanie to zadanie szóste. Pominiemy sobie tutaj piąte, bo tutaj jest dotyczące pracy w parach. Czyli tak, zadanie szóste.
Blat ławki szkolnej ma osiemdziesiąt trzy setne metra szerokości, a jego długość jest o osiemdziesiąt dwie setne metra większa od szerokości. Czyli tak, popatrzcie, no przede wszystkim co wiemy, blat jest prostokątem. I teraz tak, szerokość to jest ten bok, długość tego boku. Wiemy, że ma zero przecinek osiemdziesiąt trzy setne metra. A teraz długość, czyli ten bok, jest o zero przecinek osiemdziesiąt dwa metra większa od tej szerokości. Nie wynosi zero przecinek osiemdziesiąt dwa, tylko jest od tego większa. Skoro od tego większa, to co musimy zrobić? No, gdybym powiedziała, że ktoś od kogoś jest o pięć lat starszy, to znaczy, że żeby policzyć jego wiek, musimy pięć lat dodać do wieku tej osoby młodszej. Tak samo tutaj, skoro ten bok jest o osiemdziesiąt dwie setne, tak mamy napisane o osiemdziesiąt dwie setne metra dłuższy od tego, to żeby policzyć, ile ma długość naszego blatu tej ławeczki, musimy te dwie liczby dodać, czyli do osiemdziesięciu trzech setnych dodajemy to, o ile ten jest bok dłuższy, czyli zero przecinek osiemdziesiąt dwie setne. Dodajemy znowu, równiutko podpisujemy. Możecie sobie w takich małych krateczkach, tak jak ja piszę, albo jak piszecie większe liczby, to może być to, wiecie, to może być pisane w ten sposób, jeżeli wolicie. osiemdziesiąt trzy dodać zero przecinek osiemdziesiąt dwa, bo wiem, że część z Was jednak woli takie duże pisać. Ma być wyraźnie, żeby nic nie pomylić, bo same rachunki nie są wcale naprawdę tutaj trudne. No to popatrzcie, dodajemy. trzy dodać dwa jest pięć, osiem dodać osiem jest szesnaście, czyli piszemy sześć, jeden dalej. Tu mamy same zera, czyli to jest tylko jedynka i w wyniku przecinek jest w tym samym miejscu. Czyli drugi blat, drugi bok naszego blatu w szkole, tego ławeczki, ma długość jeden i sześćdziesiąt pięć setnych metra. No to mamy policzone wymiary naszej ławki. A teraz tak, w podpunkcie A należy obliczyć obwód blatu. Obwód, czyli przypominam Wam, sumę wszystkich boków, tak? Sumę wszystkich boków. No to możemy sobie zrobić to tak. Znowu możemy to policzyć tak naprawdę w jednym słupku, a jak ktoś chce, to może sobie policzyć. Wiemy, że ten bok ma tyle samo co ten, ten bok ma tyle samo co ten. Oczywiście, tak jak mówię, można próbować robić to w pamięci, ale tu zauważcie, te liczby wcale nie są tak idealnie równiutkie. Będziemy przekraczać jak gdyby próg tutaj całościowy za każdym razem, więc może jednak lepiej zróbmy to sposobem pisemnym. Myślę, że może prościej jest najpierw policzyć, ile mają te dwa krótsze boki, bo my wiemy, że będziemy mieć obwód, to będą wszystkie boki, czyli ten plus ten. To policzmy, ile tutaj to jest. zero przecinek osiemdziesiąt trzy dodać zero przecinek osiemdziesiąt trzy. Tak jak mówię, mogłabym zapisać to w postaci mnożenia, ale celowo nie używam mnożenia, bo chcę dzisiaj ćwiczyć dodawanie.
No to mamy trzy dodać trzy to jest sześć, osiem dodać osiem jest szesnaście, jeden dalej, mamy jeden i przecinek w tym samym miejscu, czyli te dwa krótsze boki mają w sumie jeden i sześćdziesiąt sześć setnych metra. No to wiemy, że to możemy już tu wpisać do naszego obwodu jeden przecinek sześćdziesiąt sześć dodać, czyli te dwa już mamy policzone. Do obwodu brakuje nam tych dwóch, one też są identyczne, no to policzmy. jeden i sześćdziesiąt pięć setnych dodać jedna całość, przecineczek sześćdziesiąt pięć. Równiutko. pięć dodać pięć jest dziesięć, zero, piszemy jeden dalej. sześć dodać sześć jest dwanaście, plus jeden jest trzynaście, jeden dalej. I tutaj mamy trzy, czyli te dwa boki, ten dłuższy i ten dłuższy mają w sumie trzy i trzydzieści setnych metra. Wszystko jest w metrach. No i znowu, teraz, żeby wyliczyć, ile to jest, też można by to w pamięci zrobić, no bo tutaj jest już ta liczba stanowczo łatwiejsza, ale napiszmy to sobie w słupku, żeby nie było jeden i sześćdziesiąt, ojejku, sześć dodać trzy przecinek trzydzieści, tak? Tak jak powiedziałam, umówmy się, że nie wiemy, ile to jest w pamięci i na przykład chcemy się upewnić, czy na pewno dobrze. sześć plus zero jest sześć, sześć dodać trzy jest dziewięć, no i jeden dodać trzy jest cztery, przecineczek w tym samym, popatrzcie, miejscu, czyli tu, czyli cztery przecinek dziewięćdziesiąt sześć setnych czego? Metra. Ja celowo tu w rachunkach pominęłam jednostki, bo wszystko widzimy jest w metrach, więc tych metrów nie musimy pisać. Pamiętajcie tylko, żeby w wyniku podać jednostkę, tak? Czyli obwód naszej ławki szkolnej tego blatu ma cztery przecinek dziewięćdziesiąt sześć setnych metra. Podpunkt B. Jaki obwód miałyby blaty dwóch ławek zestawionych ze sobą dłuższymi bloka-, bokami? No właśnie, czyli popatrzcie, tutaj wyobrażamy sobie, że mamy ten nasz blat jeden i mają być niedołożone tak, tylko mają być zestawione ze sobą dłuższymi bokami, czyli drugi blat w ten sposób dokładamy drugą ławeczkę, tak, tym dłuższym bokiem mają się stykać. O, tak, żebyście widzieli. Tak? No to tutaj możemy sobie nanieść to, co wiemy. Tutaj jest zero i osiemdziesiąt trzy setne metra, tak? A ten dłuższy bok tutaj ma jeden i sześćdziesiąt pięć setnych metra. O. I znowu mamy obliczyć obwód całego tego e, takiego stolika złożonego z dwóch ławeczek. Czyli popatrzcie, ten bok jest tu, tu jest tyle samo, tu jest tyle samo i tu jest tyle samo, tak? No to wiemy, że tak, ten bok i ten bok razem mają, bo policzyliśmy to już, jeden przecinek sześćdziesiąt sześć, tak? Możemy sobie tutaj odkreskować, tak? Że ten i ten to jest jeden przecinek sześćdziesiąt sześć. Tak samo ten i ten mają też po osiemdziesiąt trzy setne metra, czyli też razem mają jeden przecinek sześćdziesiąt sześć. Czyli żeby policzyć, ile mają wszystkie te tutaj zaznaczone przeze mnie kreseczką, to jest jeden przecinek sześćdziesiąt sześć setnych dodać jeden przecinek sześćdziesiąt sześć setnych. Zgadzamy się wszyscy?
I widzimy, że no, obwód to jest to, tak? Zauważcie, że nie bierzemy pod uwagę teraz tego boku. Ten bok w środku nas nie interesuje, bo obwód tego powstałego stolika takiego, e, który no, jest bardziej zbliżony teraz e, kształtem do kwadratu niż do prostokąta, no to to jest tylko to, tak? Tak jakbyście złożyli ławeczki, tak żeby właśnie się widzieć mi tutaj więcej miejsca, tak? Czyli nasz obwód to jest ten bok, ten bok, ten, ten, ten i ten. No to te cztery właśnie liczymy. Mamy tu dwa, te dwa, czyli tak sześć dodać sześć jest dwanaście, jeden dalej. sześć dodać sześć jest dwanaście, dodać jeden, trzynaście, znowu jeden dalej. I tutaj mamy trzy przecineczek, czyli mamy trzy i trzydzieści dwie setne metra. No i zostały nam co? Te dwa boki, ten i ten. Zauważcie, że możemy wykorzystać to, co już mamy policzone. Ten bok ma metr sześćdziesiąt pięć i ten drugi tak samo. I my już policzyliśmy w podpunkcie A, ile dwa boki o długości jeden sześćdziesiąt pięć mają w sumie. Mają trzy trzydzieści. No to mogę zaznaczyć tymi dwoma kreseczkami ten i ten bok razem mają trzy trzydzieści, czyli żeby policzyć cały obwód naszej tutaj tej ławeczki takiej no prawie kwadratowej, to do trzy trzydzieści dwa musimy dodać, czyli do tych czterech boków te dwa razem, a wiemy, że mają razem trzy trzydzieści. No czyli mamy dwa, sześć i sześć. I przecineczek elegancko w tym samym miejscu. Proszę bardzo, koniec naszego zadania. Tak, moglibyśmy napisać odpowiedź, że obwód takiego e, e, stolika utworzonego z dwóch ławek, tak, miałby sześć i sześćdziesiąt dwie setne metra obwodu. sześć, o, sześćdziesiąt dwie setne metra obwodu. Proszę bardzo, zadanie siódme. W tabeli podano informację o, jezior- o jeziorach Śniardwy i Hańcza. Jedno z nich ma największą powierzchnię wśród polskich jezior, a drugie jest najgłębsze. Tutaj zachęcam Was, żebyście zobaczyli sobie, gdzie te jeziora są położone. Na stronie sto czternastej w Waszym podręczniku jest mapka. No nie chcę Wam podpowiadać, mam nadzieję, że wiecie, jak się nazywa ten region, w którym one są położone. Zobaczcie sobie, gdzie leżą i spróbujcie je odszukać, bo tak jak tutaj jest napisane, jedno jest największe i dość łatwo je zauważyć, a drugie już takie duże nie jest, natomiast jest najgłębszym jeziorem w Polsce, więc no, trzeba tam troszkę wytężyć wzrok i go znaleźć. Proszę bardzo. Które jezioro jest głębsze i o ile metrów? No to popatrzcie, ja tutaj nie chcę ruszać tym moim telefonem, bo trzymam go jedną ręką, żeby to się Wam dobrze nagrywało. Widzicie tabelkę, widzimy Śniardwy i Hańcza. No, patrzymy na głębokość, tak? Mamy w jednej, w jednej kolumnie powierzchnię podaną, w drugiej podaną głębokość, tak? No to tutaj ewidentnie widzimy, że głębsze jest jezioro Hańcza, tak? Jedno ma głębokość dwadzieścia trzy, ponad dwadzieścia trzy metry, a drugie ma sto osiem. No to tutaj nie mamy się nad czym zastanawiać. Widzimy, że na pewno głębsze jest jezioro Hańcza, tak? Możemy od razu odpisać odpowiedź, przecinek, a teraz pytanie, o ile metrów jest głębsze? No to proszę bardzo, czyli od tego, o ile metrów jest głębsze? No jedno ma dwadzieścia trzy i cztery dziesiąte metra głębokości, drugie sto osiem. Czyli żeby powiedzieć, o ile jest coś głębsze, o ile jest coś większe, to od tej większej liczby musimy tą liczbę mniejszą odjąć, tak? No i tak jak mówię, moglibyśmy to robić w głowie, ale ja dzisiaj chcę poćwiczyć sposobem pisemnym e, działania na ułamkach e, dziesiętnych, więc od stu ośmiu metrów, bo taka jest głębokość e, jeziora Hańcza, odejmujemy głębokość jeziora Śniardwy. I teraz uważ, uwaga, popatrzcie, tam do drugiej ma dwadzieścia trzy i cztery dziesiąte metra. Co ja tutaj zrobiłam? sto osiem metrów to znaczy, że jezioro to Hańcza ma równiutkie sto osiem metrów, czyli tak naprawdę my wiemy, że tu jest przecinek, tylko go nie piszemy, tak? To tak jak w sklepie. Pani może gdzieś na straganie napisać, że coś kosztuje pięć złotych, tak? Może napisać, że coś kosztuje pięć złotych, a może napisać w ten sposób, tak? Może napisać te zera, aczkolwiek no, czasami w sklepach się zdarza, ale może też być w ten sposób, bo to jest dokładnie to samo. Tak samo tutaj. Wystarczy, że napiszemy sto osiem, to znaczy, że to jest równe sto osiem metrów i tutaj jest jakby przecinek, to jest ilość całości, potem jest przecinek i nic tam nie ma, czyli możemy tutaj tak naprawdę dopisać tyle zer, ile nam potrzeba do wykonania jakiegoś działania. Nam wystarczy jedno, czyli znowu odejmowanie sposobem pisemnym to samo, co przy dodawaniu. Równiutko podpisujemy, tak żeby, popatrzcie, jedności były pod jednościami, tu jest cyfra dziesiątek pod cyfrą dziesiątek, tu mamy jedną cyfrę setek i części dziesiąte pod częściami dziesiątymi, tak? Tu wiemy, że w częściach dziesiątych nie ma nic, czyli uzupełniamy, no jest tu po prostu zero. No i tutaj widzicie, jest troszeczkę trudniej, bo tak, żebyście się nie pomylili, wiadomo, od góry odejmujemy dół, czyli zero odjąć cztery się nie da. Musimy co zrobić? Musimy pożyczyć, czyli z ósemki pożyczamy, tu nam zostanie siedem, a tu będziemy mieć dziesięć. dziesięć odjąć cztery jest sześć. Przecinek najlepiej od razu spisać, bo wiemy, że też jest w tym samym miejscu. siedem odjąć cztery, trzy jest cztery. Tu znowu nie możemy od zera odjąć dwóch, pożyczamy. Tu zostanie nam zero, tutaj będzie dziesięć. dziesięć odjąć dwa jest osiem. Proszę bardzo, o ile jest to jezioro Hańcza głębsze? O osiemdziesiąt cztery i sześć dziesiątych metra. Ja na, tak, tutaj dopiszę o osiemdziesiąt cztery i sześć dziesiątych metra. To jezioro Hańcza jest głębsze od jeziora Śniardwy. Proszę bardzo, podpunkt B. Się tu kartka kończy. Podpunkt B. Zrobię to inaczej, nic nie widzę.
No dobrze. Podpunkt B. Które jezioro ma większą powierzchnię, o ile kilometrów kwadratowych? No to teraz patrzymy na tą kolumnę, w której mamy podaną powierzchnię. Widzimy, że jednostką są kilometry kwadratowe i też na pierwszy rzut oka widać, że jezioro Śniardwy ma ponad sto kilometrów kwadratowych, a jezioro Hańcza jest malutkie, ma trzy i troszeczkę kilometra kwadratowego. Czyli na pewno odpowiedź, że które jest yy, większe? No większą powierzchnię ma jezioro Śniardwy, tak? Tutaj od razu widzimy odpowiedź. Brzydko piszę, ale muszę Wam powiedzieć, że coś dzisiaj moja komórka oszalała i nie wiem, dlaczego mi to przekręca. Muszę ją po prostu jedną ręką trzymać, więc tak naprawdę tylko prawą ręką mogę coś robić. Dobrze, e, czyli tak, jezioro Śniardwy i o ile kilometrów kwadratowych, czyli znowu Śniardwy jest większe, o ile? No musimy policzyć, czyli od powierzchni jeziora Śniardwy, czyli sto trzynaście przecinek osiem dziesiątych musimy odjąć, to jaką powierzchnię ma to małe jezioro, jezioro Hańcza, ono ma trzy i jedenaście setnych. No i teraz znowu, popatrzcie, znowu przecinek pod przecinkiem, równiutko staramy się tak, żeby to było e, cyfry pod cyframi. Jeżeli tu nic nie ma, no to nie możemy tutaj zostawić nic, uzupełniamy tutaj zerem, bo wiemy, że tutaj właśnie tak jak w przykładzie poprzednim, tutaj po prostu jest zero. No i odejmujemy. zero odjąć jeden się nie da, pożyczamy. Tu będzie siedem, tu mamy dziesięć. dziesięć odjąć jeden jest dziewięć, siedem odjąć jeden jest sześć. Przecinek przepisujemy w tym samym miejscu, trzy odjąć trzy jest zero. No tu nie ma nic, czy od jedynki odejmujemy zero to jest jeden i od jedynki odejmujemy zero to jest jeden. Czyli proszę bardzo, o ile? O sto dziesięć metrów i sześćdziesiąt dziewięć, nie, nie metrów, co ja mówię, przepraszam, o sto dziesięć i sześćdziesiąt dziewięć setnych kilometra kwadratowego. Tak? O tyle jezioro Śniardwy jest większe od tego drugiego jeziora, od jeziora Hańcza. I podpunkt C, jaką powierzchnię mają w sumie te jeziora? No to tutaj C to już jest prościutkie, skoro powierzchnię jaką mają, to co musimy zrobić razem? No to musimy dodać, tak? Czyli jezioro większe, patrzymy na powierzchnię, ma sto trzynaście i osiem dziesiątych, tak? A jezioro Hańcza ma trzy i jedenaście. Te same dwie liczby, które w podpunkcie B, tylko tym razem, skoro mamy policzyć ich wspólną powierzchnię, to tym razem te liczby musimy ze sobą dodać, tak? Dodać trzy przecinek jedenaście. No tutaj jakbyśmy się uparli, to jest dosyć proste dodawanie, ale jak już zapisałam, to niech będzie. Czyli znowu tu możemy sobie uzupełnić zerem. jeden dodać zero jest jeden. Tu mamy dziewięć, przecineczek w tym samym miejscu, trzy dodać trzy jest sześć, jeden i jeden. I koniec zadania. Obydwa te jeziora razem wspólnie mają sto szesnaście i dziewięćdziesiąt jeden setnych kilometra kwadratowego. Ok. No to proszę bardzo, przechodzimy do kolejnego zadania. Na kolejną stronę chciałabym, żebyśmy jeszcze zrobili jedno zadanie. Może to zadanie dwunaste.
Czyli tak, strona dwudziesta, zadanie dwunaste. Wy widzicie też te kropeczki, zwróćcie uwagę, że specjalnie wybrałam takie jedne zadania, które mają, miały jedną kropeczkę, dwie i teraz jakby coraz wyższy poziom trudności, tak? Proszę bardzo, zadanie dwunaste. Antek, Bartek, Czesiek i Darek postanowili podzielić się linką o długości trzydziestu pięciu metrów, czyli czworo, czworo chłopców, tak? Linka Bartka jest o cztery i pięć setnych metra dłuższa od linki Antka i o dwa i dziewięć setnych metra krótsza od linki Cześka. Antek dostał kawałek linki o długości siedem i trzydzieści pięć setnych metra. I jaką długość ma linka Darka, tak? No tutaj nie będziemy wykonywać rysunku, ale mam nadzieję, że wszyscy sobie to wyobrażacie. Mamy jakąś tam linkę, podzielona jest na cztery części. Wiemy, że części nie są równe, tak? Każdy dostał jakiś fragment tej linki. I jedyną rzecz, którą wiemy, no to popatrzcie, jak przeczytamy dokładnie zadanie, bo ono jest takie trochę skomplikowane, przeczytajcie dwa razy na spokojnie, co wiemy. Tam nie wiemy, ile dokładnie dostał Bartek, ile dokładnie dostał, kto tam jeszcze był, Czesio, ani ile dostał Darek, bo to mamy policzyć. Jedyną rzecz, którą wiemy, to to, że Antek dostał kawałek o długości siedem i trzydzieści pięć setnych metra. trzydzieści pięć setnych metra. To jest tyle, ile dostał Antek. I to jest jedyna rzecz, którą na razie wiemy. No to właśnie, i od tego musimy wyjść, tak? No i tutaj w jakiś sposób resztę tych fragmentów podzielono, czyli ileś dostał Antek, ileś tam dostał yy, Bartek, tak? Ileś tam dostał Czesiek i mamy policzyć resztę tej linki, czyli ile dostał Darek, tak? No to po kolei policzmy, tak? Linka Bartka jest o cztery i pięć setnych metra dłuższa od linki Antka. No to proszę bardzo, liczymy. Bartek. Najlepiej sobie to porządnie podpisać. Czyli mamy tak, Bartek. Bartek ma linkę dłuższą od Antka o cztery i pięć setnych metra. No to co musimy zrobić? Do tego, ile ma Antek, musimy dodać to, ile ma Bartek. Źle na rysunku zaznaczałam, bo z niego wygląda, że on ma krótszą. Ale to nic, to jest tylko taki rysunek, żebyśmy sobie wyobrazili, że musimy policzyć, ile ma jeden, ile ma drugi, ile ma trzeci i potem będziemy mogli policzyć, znając długość całej tej linki, a znamy ją, bo wiemy, że cała ta linka miała trzydzieści pięć metrów, tak? Wiemy, że odtąd dotąd było trzydzieści pięć metrów. No to będziemy mogli policzyć, jaką długość swojej linki miał Darek. Czyli do ba- wracamy do Bartka. Do tego, ile miał Antek, czyli siedem i trzydzieści pięć, równiutko podpisujemy. Musimy dodać to, o ile jest ta dłuższa, czyli cztery metry i pięć setnych.
No i proszę bardzo, pięć dodać pięć jest dziesięć, zero, jeden dalej. Tu mamy cztery, przecinek pod przecinkiem i siedem dodać cztery jest jedenaście, tak? No to mamy, że Bartek, możemy sobie tu podpisać pod Bartkiem, dostał linkę o długości jedenastu metrów i czterdziestu setnych. Dobrze. No to co dalej? Kolejny chłopiec to jest yy, Czesiek. Tak? O Cześku wiemy, że yy, linka Bartka jest o cztery dłuższa od linki Antka, a link, i o linka Bartka, tak, jest o dwa i dziewięć setnych metra krótsza od linki Cześka. Popatrzcie, uważnie czytamy. Linka Bartka jest o dwa i dziewięć setnych metra krótsza od linki Cześka. Czyli Czesiek ma linkę dłuższą od Bartka, tak, o dwa i dziewięć setnych metra. Czyli żeby policzyć, ile ma Czesiek, to do tego, ile ma Bartek, czyli do jedenastu i czterdziestu setnych, musimy dodać te dwa i dziewięć setnych metra. No to dodajemy, proszę bardzo, dodać jedenaście, pomalutku podpisujemy. Tak, znowu przecinek pod przecinkiem, jedności pod jednościami, części dziesiąte pod częściami dziesiątymi. No i mamy dziewięć dodać zero jest dziewięć, cztery dodać zero jest cztery, przecinek, tutaj jest trzy i jeden. Czyli proszę bardzo, mamy, że Czesio miał linkę o długości trzynastu metrów i czterdziestu dziewięciu setnych, tak? Dobrze. No i został nam ostatni chłopiec. Żeby policzyć, ile miał Darek, no to popatrzcie, co musimy zrobić. Wróćmy do naszego po, po, początku, tak? Cała linka ma trzydzieści pięć metrów, czyli wiemy, że Antek miał tyle, Bartek miał tyle, Czesiek miał tyle. Tu sobie możemy zaznaczyć, żeby policzyć, ile ma Darek, to musimy co zrobić? Dodać, ile mieli trzy w sumie oni i od całej linki, czyli od trzydziestu pięciu metrów odjąć, e, odjąć no, tą ich sumę, to wyjdzie nam to, ile linki zostało dla Darka, tak? No to dajemy, proszę bardzo. Antek miał siedem przecinek trzydzieści pięć setnych. Bartek miał tyle, czyli jedenaście, to sobie tak pomalutku, tu jedenaście, żeby nie naszło nam to. Można nawet robić duże, słuchajcie, przerwy. To jest długość linki Bartka i to jest długość linki Czesia, czyli trzynaście, przecinek pod przecinkiem, czterdzieści dziewięć setnych. Dodać. I dodajemy. pięć dodać zero to jest pięć, dodać dziewięć to jest czternaście, jeden dalej, mamy cztery, cztery to jest osiem, plus cztery to jest dwanaście, czyli piszemy dwa, jeden dalej, przecinek od razu spisujemy, żeby o nim nie zapomnieć. osiem plus jeden jest dziewięć, plus trzy jest dwanaście, czyli dwa i jeden dalej. No i tutaj mamy jeden, dwa, trzy, czyli trzydzieści dwa i dwadzieścia cztery setne metra wyszło nam, że ci chłopcy trzej mają razem, tak? No to teraz proszę bardzo, żeby policzyć, ile miał nasz Darek, to co? Od całej linki, czyli od, tu się jeszcze może Wam o, będzie widać, cała linka miała, przypominam, trzydzieści pięć metrów, czyli od trzydziestu pięciu musimy odjąć tę liczbę, czyli trzydzieści dwa, popatrzcie, to są trzydzieści dwie całości, czyli tu mam przecinek, tu mam trzydzieści dwie całości, przecinek, dwadzieścia cztery. No i wiemy, że tutaj te wolne miejsca uzupełniamy zerami. No, też można by to w pamięci, ale policzmy to pisemnie. No to tutaj pamiętacie, jak z tym pożyczaniem jest. Od tego się nie da, tu nie mogę pożyczyć, czyli pożyczam stąd. Z, czwór-, z piątki robi mi się czwórka i tak naprawdę popatrzcie. Prawda jest taka, że z tej czwórki pożyczam tu i tu mam wtedy dziesięć. Ale ja jeszcze tu potrzebuję, czyli z tej dziesiątki pożyczam znowu i tu mi zostanie dziewięć i tu będę miała dziesięć. dziesięć odjąć cztery jest sześć. dziewięć minus dwa mamy siedem. Przepisujemy przecinek. cztery minus dwa to jest dwa. Tutaj mi siedzi mój pięciolatek i bardzo tutaj na szczęście jest grzeczny, się nie odzywa, za to kicha. I trzy odjąć trzy jest zero, tak? Czyli wyszło nam, że dla Darka zostało dwa i siedemdziesiąt sześć setnych metra tej linki, tak? Darek, proszę bardzo, otrzymał linkę o długości dwa i siedemdziesiąt sześć setnych metra. Koniec naszego zadania. To na tyle. Dziękuję za uwagę na dzisiaj.